Hejka kochani, witam Was na moim kanale i dzisiaj nagrywam, tak jak widzicie, moją poranną rutynę przed szkołą, bo jest, kochani, jest ósma trzynaście, kto normalnie wstaje o ósmej trzynaście? Ogólnie bym musiała wstawać o szóstej, ale dzisiaj mieliśmy dwie pierwsze lekcje odwołane, dlatego nagrywam tą rutynę, żebyśmy wszystko zdążyli, a i tak wątpię, żebyśmy zdążyli, bo pewnie jak zawsze się spóźnię, więc ja już wstaję. Jestem już trochę rozgadana, jak widzicie, bo wstałam jakieś dziesięć minut temu, żeby wszystko przyszykować, e, no ale tak naprawdę to jest taka rzeczywista poranna rutyna, więc e, w sumie na początku zapalam światło, bo te mało się całą noc nie pali. E, no i idę sobie tutaj odsłonić rolety. Zawsze rolety gdzieś tak później odsłaniam, bo jak się budzę rano, jest mega ciemno. E, ale o Jezus, ale no dzisiaj bardzo ładnie, w ogóle szesnaście stopni ma być, e, więc mega ciepło. Tylko te dwie, bo tamta chyba się zepsuła, bo musiała tam chodzić.
Say you love me. Say you don't. Just
A dobra, to teraz sobie złożę tą piżameczkę. Ja się złożę, no ja to nie umiem za bardzo składać, ale no sobie włożę. Ogólnie zmieniłam spodnie, one nie są do, od kompletu, jak widzicie, ale e, było dość zimno w nocy w sumie. E, mi jest zawsze zimno w nocy, więc sobie po prostu założyłam długie spodnie. Jest ósma dwadzieścia, więc w sumie zawsze za jakieś dziesięć minut już się kończyłam czesać, więc chyba trochę nadrobiliśmy. Witam Was w łazience, e, więc tak, możecie się przestraszyć, ale uwaga. Dobra, nie jest źle. A i kochani, przypominam Wam o moich social media, czyli o Instagramie, e, nazwę tutaj macie, TikToku oraz mój sklep internetowy vlog nicol t v kropka p l. Dobra, czekamy. A i kochani, przypominam Wam, e, żebyście zostali ze mną na bieżąco, ponieważ w tym tygodniu dużo się dzieje. W weekend, dzisiaj jest wtorek, czyli w sobotę, piątek oraz niedzielę, będziemy, jedziemy na Halloween do Energylandii, więc, więc mam nadzieję, że Wy też będziecie to oglądać. Ja już się nie mogę doczekać, bo tam będą fajne domy strachu, więc super.
I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that.
Więc kochani, ja już prawie skończyłam, ale jeszcze muszę grzywkę, ponieważ w ogóle mam, taką, mam takie krótkie włosy z przodu, które już zrobiłam sobie, prawdę mówiąc, trzy lata temu, ale niedawno stały się modne, więc wszyscy, więc pokażę wam, jak ja sobie układam. Więc tak, bierzemy sobie ją tak do góry, tylko muszę złapać prawie wszystkie. Dobra, to zostawię. I Tutaj. Ojej, dobra. Chyba mam całą ją. Już czeszę sobie jeszcze. Wyglądam jak... Okej, teraz bierzemy sobie prostownicę. Widziałam ten sposób na TikToku. I tak sobie ją... O. Dobra. Wait. Zobaczymy, czy się ułoży jak zawsze. No, ewidentnie trzeba poprawić. No, ale takim sposobem sobie będziemy ją... O.
The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer.
Więc kochani, ja już jestem naszykowana, e, więc teraz w sumie zostało mi jeszcze sporo czasu. Mamy e, ósmą trzydzieści sześć. Możecie przy okazji zerknąć na moją tapetę piękną. Z kurczaczkiem, no proszę, jakieś śniadanko. Ale odsuń tą głowę, muszę... <laughs> Nie, Luluś, a jakie cię uczyłam? Jezu, on tak się rzuca na to jedzenie.
No, jest głodowy. Jakby ktoś się pytał, dlaczego miska jest do góry na szafie, dlatego na, nie na dole, bo Nela tam się zaprzyjaźnia z jego miską.
O, Luluś. Nela. A jemu to pasuje.
A jemu już tu pasuje, się przyzwyczaił.
No. On umie, wie, że nie, nie można jeść jedzenia, ani w ogóle, więc i tak tutaj nawet nie zostawiamy. E, a teraz w ogóle to jest moja herbatka właśnie.
Masz herbatę już szykowaną.
Tata mi dzisiaj naszykował wyjątkowo, bo rano sobie tylko jem ten, bo tata jeszcze śpi ogólnie i Nela, bo jest szósta rano. To jest tak wczesna godzina, więc... Mm, Earl Grey, tak? Jest to z Anglii.
Mhm.
Fajna. Polecam totalnie.
Mhm.
Mm. Bardzo dobra herbatka. Najlepsza.
Nasza ciocia przyjechała z Anglii, nam przywiozła.
Mhm.
A my lubimy.
Zdrówko widzowie i widzimy się, nie wiem gdzie się widzimy, chyba będziemy się pakować, bo piszcie, kiedy wy się pakujecie, czy jak przyjdziecie ze szkoły, czy wieczorem, czy rano, bo ja zawsze rano, bo mam w sumie najwięcej czasu, bo i tak mi zostaje trzydzieści minut, a teraz sobie powtórzę też lekcję przy okazji przy pakowaniu.
Let's go.
Nelcia już też wstała, zobaczcie, jaki rozszukaniec mały. Nie? Wstałam dopiero, znaczy nie spała w, w wózeczku, teraz ją wsadziłem do wózeczka, bo nagrywałem.
Dobra. E, więc, no, już jak chcę.
No, nagrywałem cały czas.
Aha, Nelcia, no jest z nami tutaj, e, więc się teraz pakujemy. Muszę zobaczyć, jaki mam plan, bo e, do końca nie wiem. Bo ogólnie my już od tego tygodnia zaczęliśmy chodzić po klasach normalnie, że każdą lekcję mamy w innej klasie, więc tak jak już wróciliśmy w sumie do, nor- do normy, bo nikt już nie nosi maseczek. Piszcie, jak jest u was w szkole, e, jakie są tam zasady.
Maseczek nie nosicie już też?
Nie, w sensie Nie wiem, czy każą, ale nikt nie nosi. W sensie mam maseczkę w plecaku, ale no. Mamy dezynfekcję rąk, chociaż.
I już macie normalnie we wszystkich klasach lekcje.
Mhm. Od poniedziałku teraz. No, piszcie jak wy macie, a ja sobie wchodzę, wchodzę na Mobidziennik, chodzę do szesnastki. Jakby ktoś chciał wiedzieć. <laughs> Dobra. Odwołali nam chyba biologię. Tak, no biologię, więc mamy historią, zaczynamy. Jezus, jak to jest dzień zacząć historią. Ziemie polskie po upadku powstania. No, mało punktów, tylko jeden punkt mamy. O, tak wygląda moja lekcja, tak mniej więcej zapisuję. Więc no, to chyba w miarę pamiętam z lekcji. Dobra, więc widzimy się później, jak już spakuję rzeczy. E, więc tyle jestem przy toaletce i zakładam jakieś pierdoły, na przykład mój nowy zegarecz-, zegareczek, już jest odcinek, na kanale z tego nie ma, e, więc dowiecie się więcej o nim w następnym odcinku lub na następnym, nie wiem jak to tam, ale tak on wygląda, jest mega fajny. Ej, nie na tą stronę. Jezus, ja się nim potrafię całe lekcje bawić, na przykład na nudnej historii, ale też słucham czasami na historii. Dobra, e, perfumy oczywiście mogą być. Dobra. E, więc ja już jestem w sumie naszykowana, teraz się pouczę niemieckiego, żeby lepiej sobie od rana jeszcze zapamiętać, ponieważ sprawdzian jest na drugiej lekcji. E, w sumie tak lepiej, że na późniejszą godzinę, bo rano bym już nic nie napisała. E, nawet piłki już tutaj są, zawsze mi tutaj coś przynosi. Wczoraj mi przyszła z płynem do naczyń i rozlała mi po całej podłodze tutaj, e, <laughs> więc no tak to z nią bywa. E, więc sobie pouczymy. Ja od rana nie jem śniadanka, w sensie zależy, ale najczęściej nie jem, bo jakoś nie mam ochoty rano. E, więc piszcie jak wy, czy jecie rano śniadanie, czy w szkole, czy po drodze do szkoły. Ja czasami jem po drodze do szkoły, sobie kupuję drożdżówkę. E, za trzy złote jest taka pyszna z budyniem, jak idę przez szkołę, bo muszę trzydzieści minut czekać, jak przyjdę z autobusu do szkoły, bo tak mój autobus jedzie jakoś. Więc się pouczę.
To my, to my idziemy jeść, bo Nela będzie jadła śniadanko.
A no tak.
A ty się ucz.
dziesięć jest ósma pięćdziesiąt.
I do później, okej.
Dobra, chyba wszystko. Jeszcze ja mam taką listę w notatkach, żeby jest wszystko zapisane, co powinnam mieć do szkoły, żeby niczego nie zapomniała i zawsze sobie to czytam. E, czy wszystko mam? Mm, dobra. Bo jest już dziewiąta siedem, a o dziesiątej siedemnaście mam autobus. A już założyłam ogólnie kurteczkę, myślę, że tylko w niej pójdę, bo dzisiaj w miarę ciepło, ale ona też jest dość... No, jest okej. <laughs> Więc idziemy na dół ubierać buty.
To pa!
A nie idziesz na dół ubierać butów? Nie.
Idę do Neli.
A no to pa. Pa, pa, kochani.
To do później po szkole.
No.
Do której dzisiaj?
piętnasta dwadzieścia.
Wow, długo.